Witam, witam, buongiorno. Cały czas pracuję na tym porównaniu kamer Sony X3000, AS200VR, GoPro Hero 5 Black. Nagrałem już parę różnych materiałów w różnych warunkach. Między innymi dzisiaj też byłem w lesie na rowerze, sprawdzałem, jak się zachowują kamerki. I brakuje mi jednej bardzo ważnej rzeczy w tym X3000. Dlaczego nie nagrywa kamera w 2.7K w 60 klatkach? Dlaczego? Halo? 2,5 koła płacimy za kamerę i nie nagrywa w 60 klatkach? W 2.7K? Już i tak jest dla mnie dziwne to, że kamera za 2,5 tysiąca złotych, całkiem świeży, nowy temat, i nie nagrywa 4K w 60 klatkach. Jestem obecnie na etapie interesowania się dronami i planuję w najbliższej przyszłości zakup. Nie wiem, czy na wiosnę, czy może jeszcze w zimę. Zobaczymy, jaką będę miał wizję, żeby coś fajnego i ciekawego kręcić. Myślę o zakupie Phantoma 4 albo Mavica Pro, nie wiem. Mavic, bardzo mi się podoba jego kompaktowość i że po złożeniu zajmuje bardzo mało miejsca, także jest fajny, mobilny sprzęt. Jednak patrząc na filmiki na YouTube, jakieś porównania obu dronów, no wydaje mi się, że Phantom 4 kręci lepsze filmy. Robi lepszą robotę. Nie wiem, przemyślę jeszcze temat. W każdym razie wychodzi nowy dron, Phantom 4 Pro, który będzie już nagrywał 4K 60 klatek, więc kurde, dlaczego za 2,5 koła nie mogą wpakować do Soniaka czegoś takiego? No ale jasne, pewnie za pół roku wypuszczą coś, co będzie kosztowało znowu z 2,5 albo ze 3000 i będzie nagrywało 4K 60 klatek. Standard, przecież to muszą korporacje zarobić. Niebawem pojawi się jakieś tam porównanko, nie wiem jeszcze w jakiej formie, ale coś pewnie będzie. W tym momencie właśnie w tle widać, jak instaluje mi się Final Cut Pro 10. No zdecydowałem się w końcu, że trzeba dziada ściągnąć. Od dłuższego czasu o tym myślałem i żal mi było wydać tych 300 euro, czyli jakieś około 1300 zł. Z racji tego, że wszystkie filmiki montuję na iMovie, czyli darmowym programie Apple'owym, i to wszystko daje radę, ogarnia normalnie temat. Jednak mam pewne wizje na jakieś dodatkowe, jakieś ciekawsze wstawki i różnego rodzaju efekty, czego niestety nie zrobię na iMovie. Miałem już jakąś styczność z Final Cutem. Moje początki w ogóle z montowaniem filmów to widać na filmiku, jaki robiłem test porównania kamer GoPro 4 Silver i AS200 od Sonego na kosiarce. To był pierwszy film, jaki w ogóle w życiu montowałem.
Next test. Kosiara.
I miałem tą możliwość ściągnąć sobie Final Cuta za darmo. To była wersja próbna, pełna wersja, tylko że okrojona na 30 dni. Po 30 dniach wygasała licencja i można sobie było kupić program albo go po prostu odinstalować. I żałuję tego, że teraz na przykład nie mogę sobie przetestować, teraz się pobawić, kiedy już mam troszeczkę większe umiejętności i większą swobodę przy montażu filmików. I już jakieś większe wyobrażenia, co bym chciał zrobić, niż wtedy, kiedy tak naprawdę byłem lewy w temacie i nie wykorzystałem zupełnie możliwości tego Final Cuta. Ale no to jest ten moment, że i tak prędzej czy później bym go musiał kupić, także stwierdziłem, że dzisiaj jest dobry moment. Lecę z tematem, już mi się instaluje, mam jeszcze 36 minut instalacji, bo...
Jakiś czas temu na filmie było widać, że kupiłem mychę MX Mastera od Logitecha. Muszę przyznać, że jest to bardzo zajebista myszka. Jeżeli chodzi o wygodę, to jest rewelacja. Pasuje mi do dłoni, jest mi bardzo wygodnie, w ogóle się nie męczę działając sobie z tą mychą. Jest prosta w obsłudze, ma fajne funkcje, ma programowalne przyciski przy obróbce filmów, czy przy zabawie muzyką, czy w ogóle przy obsłudze komputera sprawdza się dla mnie w 100%. Uważam, że 350 zł to jest uczciwa cena jak za takie dzieło sztuki, bo jest piękna. Oczywiście, sprzęt Apple'owy, taką mychę oryginalną posiadam, to jest Magic Mouse, ta pierwsza wersja, nie wiem nawet czym się różni druga od tej pierwszej, ja mam pierwszą wersję. Cenowo to wygląda podobnie, a no to zupełnie inny komfort pracy z takim urządzeniem niż z tym. Ona mi się przydaje, kiedy sobie z laptopem leżę w łóżku i nie chcę się wyginać do tego touchpada w laptopie, tylko sobie kładę mychę obok i sobie działam. Wkurzała mnie nieraz, że tutaj jest ta powierzchnia dotykowa. I niejednokrotnie myszka robiła jakieś dziwne rzeczy niechciane przeze mnie, bo tam gdzieś zahaczałem palcem. Ona jest bardzo ładna, piękna, pasująca do całości, do całej filozofii Apple'a, że wszystko jest takie piękne. Bo to się już troszeczkę gryzie. Owszem, to jest piękne, ale tak no inaczej, takie nowoczesne, modernistyczne. To jest taki prostota klasyka, po prostu biała, kawałek białej płaszczyzny. Ale już z niej nie zamierzam korzystać przy jakiejś tam pracy z komputerem. Bardziej typowo tak do rozrywki coś pobuszować w internecie i tylko do tego mi zostanie. Także zdecydowanie polecam. MX Master pierwsza klasa. Nie wiem, jak ja to piję. To jest gin z tonikiem limonkowym i z dodatkiem limonki. Pyszne, smaczne, fajne. No taki po prostu cytrusowy drink, ale czy to jest... Czy to jak po prostu zwykłej wody czystej nalał do tego, to też by tak nie smakowało? No tego nie wiem. Czy ten gin daje jakiś tam specyficzny posmak? Nie wiem. Także czekam, aż mi się Final Cut zainstaluje i zaczynam działania. Muszę coś pomontować. Siemano. Zbieram się właśnie do Warszawy. Podjąłem dzisiaj decyzję. W sumie ostateczną, kupuję DJI Phantom 4. Używkę. Mam dobrą okazję, znaczy okazję, nie jest to może żadna okazja, ale dobrą ofertę. Dogadałem się z gościem z Warszawy na 4350 z trzema bateriami. No oczywiście na gwarancji jest dowód zakupu, zabawka ma miesiąc czasu, także uważam, że jest to spoko opcja. Nie czekam już na Mavica Pro. Zdecydowałem, że jednak Phantom. Porównując sobie jakieś tam filmiki z internetu, bardziej mi się jednak podoba jakość nagrywanego obrazu przez Phantoma 4. Także jadę, nie czekam. Teraz wejście do sztucznego światła. Witam.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sztuczne światło. To nie są prawdziwi ludzie, to są manekiny. Ja też jestem manekinem.
Wracamy właśnie z ławki. Obok mnie siedzi i spoczywa dumnie Phantom 4. Ja wiem, że to może już nie ma szpanu i nie ma szału, że jest Phantom 4, bo ten dron już jest dostępny od jakiegoś już dłuższego czasu. Pewno fajnie by było mieć nowego Mavica Pro albo Phantoma 4 Pro. Ale co do Mavica stwierdziłem, że to jest bez sensu, ponieważ no, nie podoba mi się do końca jakość nagrywanych przez niego filmów. 100% bardziej mobilny, bardziej kompaktowy i to jest super na pewno kwestia, że ładujemy go sobie w małą paczuszkę, w małą jakąś tam torbę. A tego dziada już trzeba nosić w jakichś wielkich skrzyniach. No ale no i tak mimo wszystko poruszam się głównie samochodem, więc i tak będzie fajnie. Fajna okazja, bo 4350 zł, używka z Warszawy. Zestaw z dwoma dodatkowymi bateriami, czyli mamy łącznie 3 i z kartą 128 GB U3. Także nadaje się świetnie do kręcenia filmu 4K, także no uważam, że cena jest bardzo atrakcyjna. Miesięczny sprzęt, nie nosi żadnych śladów użytkowania. <clears throat> Myślę, że zdecydowanie lepiej niż kupować teraz nowy, bo to bez sensu. Tak wygląda dziadoch. No to wszyscy znają, no to jest zwykły tam pilot. Za tą kartę poprzedni właściciel zapłacił 3,5 stówy. Boże, to jest takie drogie faktycznie, 128 giga U3. No to jest spoko, spoko, że to już dał mi to do zestawu. Mam dwa zestawy śmigieł, jedne mam nawet zafoliowane, jeszcze nie użyte. Robiłem wstępną inspekcję i te śmigła były w dobrym stanie, także widać było, że raczej chyba w nic nie przywalił. Raczej widać, że właściciel dbał o sprzęta. Proszę, poprzedni właściciel zapłacił za niego równy miesiąc temu 7148 zł. Kurde, straszną miał stratę po miesiącu czasu. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to w ogóle się łączy, jak to działa, co się z tym robi. Wszystkiego się dowiem. W Mavicu Pro, w tym nowym dronie, no to to jest rewelacyjny pilot. Czarny, mały, seksowny, a ten to jest taka kolumbryna, ciężkie, wielkie. Jeszcze jak tu dojdzie jakiś telefon albo większy tablet, to masakra. Dostańmy się do odbytu. Odbyt Fantoma. O, jest trochę elektroniki tam. Za wiele nie widać. Można przemycać coś. Jakąś drogą lotniczą można przemycać jakieś tajemnicze przesyłki. Wracamy do Łodzi. Cześć. A, będę latał w domu. Będę latał w domu. Jesteśmy w trakcie kalibracji. I czujemy stres. Chyba nie radzimy sobie z tematem. Nie umiemy wystartować dronem. Czterech chłopa myśli nad tym, jak to ugryźć. I żaden nie może do tego dojść, ale zaraz chyba myślę, że coś z tego będzie.
Ja No nie wiedziałem, nie.
Ja myślałem, że ty nawet nie kontrolujesz.
Lata!
Ale patrz, ile Carlosa od razu lata.
Lata!
Tylko ja to wyłączyłem chyba. Kurwa, wyłącz! Jak to się wyłącza?
Biegał do góry ci podnosi. Ej, to nie ma z tym jaj jednak, to...
O kurwa!
Chyba list mi rozjebało. Ale to mu się nic nie stało, nie?
Mamy mały problem.
Stało się.
Mamy małą awarię. Co już rozwaliło?
Tu wyleciało.
A, tak.
A nie wiadomo, gdzie to <laughs> poleciało, bo to... Tutaj leży.
Jest na ziemi.
Pierwsza awaria.
Jest.
Jestem przerażony, co tu się wydarzyło.
Weź go wyłącz.
Jeśli to spadło i tutaj tak zrobiło takie kukulistwie, dron chyba przeżył.